Siemanko widzowie!
Siemanko, dzisiaj gramy w coś innego. Dzisiaj gramy w Russian Fishing.
Tak, gramy dzisiaj w grę o wdzięcznej nazwie Russian Fishing 4. Ogólnie jesteśmy w tym samym miejscu. Niestety gra nie pozwala na to, żebym widział Majkę, ale postaramy się wam nagrać to z dwóch kompów. Także robimy sobie challenge, kto złapie więcej rybek. Jesteśmy w tym samym miejscu, zaczynamy łowienie, wrzucam pierwszy spławik, czy jak to się tam nazywa, bo ja rybakiem nie jestem. Majka, wrzuciłaś? No i czekamy na rybkę. No i łowimy sobie. Gierka wygląda naprawdę ładnie. A z wędkowaniem nie mamy zbyt wiele wspólnego, ale spróbujemy coś innego, co nie, Maja? No, coś mi bierze, coś mi bierze. O, mam coś, mam coś. Mam okonia pierwszego. Nice one.
Normalnie.
No to zwinij ją i daj jeszcze raz.
Ja.
No jak ci się nie chce położyć?
Nie chce mi pójść pławik normalnie, tylko mi leży.
No to go wyciąg i wrzuć jeszcze raz.
Ja.
No myszką, Maja, myszką. No tym co zawsze.
Kącikiem.
Okej, mamy pierwszą rybkę. Tutaj fajnie na tej miejscówce łowi. Ogólnie, o, coś nam bierze już znowu. O nie, za wcześnie, za wcześnie. Dobra, widzę, że coś mi tutaj wzięło, coś mi tutaj wzięło. Okej. Co tu mamy? Mamy trawianka, trawianka, no bardzo fajna, ale malutka rybka. Włączmy sobie czata. Maja, masz jakieś branie?
Nie, mi słabo idzie.
Słabo, nie wiem, czy zaraz sprawdzę, czy ja mam tą drugą wędkę, bo ogólnie tutaj na start dostajemy dwie wędki, jedną taki bacik, a jest jeszcze jedna wędka, którą możemy spinować, ale Maja nie może jej włączyć, nie wiem czemu. Ale poczekamy chwilę. Ogólnie dajcie znać, czy wychodzicie na ryby. Ogólnie to rybołówstwo to jest bardzo ciekawa sprawa, tak mi się wydaje. O, mam następną. Ale idzie super, kolejna trawianka. Maja, ty coś? Nie masz brania? Jak ja tam byłem, to było branie. To ja nie wiem, jak ty to robisz. No ja mam co chwilę rybę, a ty ja nie wiem, jaki masz tam problem.
Co miałem rzec? No, jeśli chodzi o rybołówstwo, właśnie się zastanawiam nad tym rybołówstwem. No, kiedyś jak nie było, wiadomo, w sklepach jedzenia, nie było sklepów, no to takie rybołówstwo to fajnie, nie? Mam kolejnego okonia, Maja. A teraz to mi się wydaje, że panowie głównie uciekają z domów po prostu <laughs> od swoich żon albo coś takiego, bo robią to po prostu dla hobby, nie? Ja kiedyś byłem na rybach, ale to było bardzo, bardzo dawno temu. Byłem raz z wujkiem i raz byłem z moim tatą, ale nie pamiętam, żebym coś złowił, tak szczerze. Maja, masz coś? No ja mam kolejną rybę, no ja nie wiem, jak to się dzieje. No mam rybę za rybą wyciągam. Jedna za drugą wychodzą. No następna. Pięknie. Kolejny okoń. A ty coś, czy nic?
Nie.
W ogóle nie masz brania? To wyciąg spławik i zarzuć go jeszcze raz.
Wróciłam.
Pamiętam, że raz byłem z wujkiem łowić ryby. Wujek to tam, pamiętam, mam w ogóle takie zdjęcie z taką ogromną rybą, ale nie wiem, czy to jest karpik, czy coś innego, ale nie pamiętam, żebym z wujkiem był. Mi się wydaje, że on po prostu złowił, a ja sobie z nim zrobiłem potem zdjęcie. Ja mam kolejną rybę. Już mam, Maja, 8 ryb, a ty?
Jedną.
To nieźle. Ale pamiętam, że jak byłem mały, to poszedłem właśnie z wujkiem na ryby raz. Staliśmy na takim wale, nad rzeką łowiliśmy. Pamiętam, że rzuciłem tym spławikiem. Na dole jeszcze były takie krzaki, takie jakieś gałęzie. I w pierwszym rzucie już mi się zawinął właśnie żyłka mi się zawinęła o te gałęzie i tyle było z mojego wędkowania. No, pamiętam, że była chryja, nie? Także tak wspominam swoje wędkowanie. Ja mam kolejną rybę, kolejny okoń. Dobra, czekajcie, zobaczymy, czy ja tu mogę spinować. Zmienimy sobie tą rybę. No nie, ja normalnie mam tą wędkę. Ale coś zaczyna padać deszcz, to niedobrze. Zobaczmy, jaka będzie pogoda. No, taka średnia, bym powiedział.
Zmieniam sobie.
W dobrej miejscówki.
No tak wygląda spinning, ale tak spinning to tak średnio, z tego co widziałem idzie. No nie wiem, no mi to super bierze, no. Mam rybę za rybą, tylko teraz pada deszcz, więc może być różnie. Zobaczmy na spinning, czy coś się uda wyrwać. Spinning jest tutaj taki trochę ociążały, strasznie długo to idzie. To chyba zależy od wędki, pewnie jak się ma lepszą, to jest lepiej. No spróbujmy, zobaczmy jeszcze. Zrobimy.
Tam wędka jest.
Gdzie ją dałaś? Do warsztatu?
Ko.
No to jak ty ją tam zostawiłaś? Ja nie wiem, jak ty to zrobiłaś. No to idź, spróbuj.
To miejsce z powrotem?
No to musisz tam iść, no ja nie wiem, gdzie jest ta wędka, jak ty ją tam położyłaś. No jak widzicie, na spinning tutaj słabo idzie. Z tego co wiem, to deszcz też ma znaczenie i też niektóre ryby nie chcą brać jak pada deszcz. No i łowimy sobie. Bardzo, bardzo ciekawa gierka, nie? Wiem, że tutaj ludzie spędzają mnóstwo, ale to mnóstwo godzin na to, żeby tam zdobyć lepszy sprzęt i łowić lepsze ryby, ale osobiście ja nie mam tyle czasu, żeby <laughs> siedzieć tutaj setki godzin. No ale tak dla kontentu możemy spróbować, ale na tą wędkę nic nie idzie. Zobaczymy, czy na tą drugą coś będzie znowu szło. Zobaczymy, czy ten deszcz. Maja, u ciebie też pada deszcz?
Nie.
No ciekawe, może to nie ma znaczenia. Ale ma przestać padać.
Ja idę najszybciej do tego miasteczka wziąć tą wędkę.
Okej. Mamy godzinę 16.
Ja mam godzinę na 15:37.
To ciekawe są, czyli są jakieś różne serwery chyba, a nie wiem dokładnie. No, mi coś znowu bierze. No nie, no dla mnie ten spot jest idealny, jak na razie. Ciągle mi tu ryba bierze, tylko na bata, no na spinning to nie. Nie wiem dlaczego, ale jakoś u ciebie byłem, to wyciągnąłem ci rybę. To ja nie wiem, ty chyba coś nie ogarniasz, Maja.
To nie normalnie.
Może za daleko rzucasz tym.
O, kolejne branie, co znowu mamy?
Nie ma tej, gdzie ją zostawiłam.
Jezus.
Przed
O, widzowie. Dlaczego ja? Dlaczego ja?
I ma okonia.
No widzisz. Mówiłem, że idzie na tej miejscówie. Dobra, problemy techniczne widzu zażegnane. A ja coś tutaj mam branie. Aha, miałem branie. Właśnie mi się zerwała parówka. O, i którą wędką łowisz, Majuś?
To go.
Na spinning?
No, spinning, spinning.
Okej. No i łowimy sobie. Coś mi bierze, nie wiem, czy to już będzie czas. Tak jest, coś znowu mamy. Trawianka, czyli cały czas trawianka i okoń w tej miejscówie. Nic większego chyba się nie uda, w ogóle nie mam sprzętu, z tego co wiem, to trzeba mieć dobry sprzęt, żeby wyciągać lepsze ryby. Ile już mamy rybek? Już mamy 11 rybek. Zobaczymy, czy coś tu pójdzie. No, także wędkarstwo całkiem przyjemne hobby, chociaż no, trzeba mieć na pewno czas, cierpliwość, no i też kasę, no bo bez kasy to... No tak Maja trzeba na 70 rzucać, bo jak rzucisz za daleko, to właśnie nie za bardzo biorą te ryby. A tutaj jak w te kwiatki rzucisz, to fajnie to idzie. Masz coś czy nic?
Jeszcze nic.
Ja tutaj na spinning to nie za bardzo coś mogłem złapać. No, nie wiem, czy ta miejscowa jest dobra na spinning. Pada deszcz. Coś jakieś większe mamy? Nie wiem, czy... Nie wiem, ten deszcz to trochę kiepsko. Możemy iść... O, coś mam. Mam jakieś branko. Tak jest. Kolejny okoń. Nie, kolejna trawianka.
Okonia następnego.
No to super. No też zobaczymy sobie na spinning jeszcze po tym rzucie zrobimy ze 2-3 rzuty na spinning. Zobaczymy, czy coś złowimy. I ogólnie na tym polega ta gra. <clears throat> Stoimy, chillujemy bombę i łowimy ryby. No. <laughs> Jest, jak już mówiłem, bardzo realistycznie, więc zasadniczo bardzo podobnie jak w prawdziwym życiu, więc Okej, kolejny okoń. Dobra, spróbujmy na tą drugą wędkę. O nie, co ja zrobiłem? Dobra, zobaczmy na spinning, czy coś się uda zrobić. Maja, ty cały czas na spinning? Wolisz tą metodę? O, faktycznie, coś mam na spinning nawet. Widzu? Coś mi tutaj chyba bierze, czy nie? Czy się urwało? Nie, no mam. Nawet na spinning tutaj bierze. Patrzcie. Okoń. Super. Dobra, zobaczmy. Może ten spinning też jest spoko tutaj. Zobaczymy. A Maja bardzo chce jechać w prawdziwym życiu łowić ryby, tak? Maja, chcesz jechać? Ale wiesz, że to będzie dosyć nudne.
Czemu?
No bo tam po prostu rzucasz spławik i czekasz. Czekasz, aż ryba...
O, coś albo spinning, bo ja chcę taką spinning wędkę.
No, dziadek chyba ma taką spinning wędkę, to musimy z dziadkiem pogadać i... O, super, super. No widzicie. Tak? No, ja na spinning złapałem jednego, ale teraz już nie idzie. Dobra, zrobimy jeszcze ten rzut, taki dalszy. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Tararararem. No i łowimy sobie. Ptaszki śpiewają. No, słabo na ten spinning mi tu idzie. No, szczerze mówiąc, na bata to idzie dużo lepiej. Tak mi się wydaje. Dobra, jeszcze jeden rzut, bardzo daleki. O, to jakoś dobrze to na tym spinning ci idzie. Mi ten spinning... O, też coś mam. Dobra. No to ciągło, może masz jakiegoś bydlaka. Dasz radę.
Pomocy!
A,
Trzymaj jak uciętą linę.
no nie gadaj. No, zobacz, czy wędka ci będzie działać, jak masz uciętą linę.
Nie, zestaw niekompletny.
Ogólnie, o, coś mamy, jakieś branie. No, jednak nie. Ogólnie, co na spinning jest fajniej, bo tutaj jest walka na spinning z tymi rybami, a na bacie chyba nie ma walki, nie jestem pewny. W sumie. No i łowimy sobie.
Czas techniczny.
Mam problemy techniczne, no tak. O, płotka. Takiej jeszcze nie miałem. No, coś mamy, ale to chyba niezbyt duża sztuka.
Będzie walczyć? Nie, raczej bez walki. Czyli to chyba coś małego. Chociaż coś ciągnie. Nie ma tak, że nie. Może jakiś duży okaz się trafi. Zaraz zobaczymy. No tak powoli to idzie to zwijanie. No jednak będzie walka, widzowie. No to fajnie, że chociaż jedną walkę mamy.
Następnego konia?
No tak to z tymi okoniami. No, powoli idzie, nie chcę jej urwać. Czyli coś dużego mamy, ale na razie wędka wytrzymuje. Mam nadzieję, że wytrzyma.
Ja musiałam dać X, dlatego mi się tak zniszczyło. A, coś mam.
No, ja mam walkę jednak, no. No na spinning jest fajnie, bo coś się więcej dzieje w tej grze. Nie powiem, że nie. Włączymy sobie latarkę. Czy ja wyciągnę tą rybę?
Ty ryba.
No w ogóle nie chcę iść, chociaż zwijam cały czas. Ale nie niszczy mi wędki, powinna pójść.
596 gram i 30 centymetry.
No to nieźle, ja tutaj... No, ciągnę powoli tą rybę, ale tak nie za bardzo ona chce iść. No.
Bo ja robię cały czas w innych miejscach, więc mi idą ryby.
No ciekawe to jest, widzu, bo jeszcze tak nie miałem, żebym tak długo zwijał. Szczerze nie wiem, co z tego będzie, no ale liczę na to, że to coś wyciągnę.
Czy co to będzie, ile czy to kilogram?
No ciekawe, ale nie wiem, czy się uda, no bo nie idzie w ogóle ta ryba. Nie wiem, ile to jeszcze potrwa.
Ja też taki miałam, ale było może dawaj do góry wędkę. Jak musisz, to musisz dać X. Ksy.
No tylko, że ona mi nie wiem, nie za bardzo, żeby... Nie wygląda, jakby tak super ze mną walczyła, ale nie mogę jej wyciągnąć. No, widzu, wyciągniemy tą rybę w końcu, czy nie wyciągniemy? No zwijaj ten kołowrotek, gamoniu. Dawaj, dawaj, dawaj.
Widocznie tata ma problemy techniczne. Jak coś, to nie masz Messengeru otwartego.
No, wyciągniemy tego bydlaka, czy nie? Ciekawe, co to jest. Jestem bardzo ciekaw, bo naprawdę jeszcze
No ja tutaj na razie posiedzę. Chcę zobaczyć, co to będzie.
takiej walki jeszcze nie miałem. No nie wiem, czy w ogóle się uda wyciągnąć tą wędką tą rybę. On w ogóle nie idzie. Zwijałem już chyba z 10 minut. 20 years later. Oh, come on.
I ten.
Ja mam nadzieję, że to nie jest jakiś bug, że to po prostu jest faktycznie prawdziwa walka. No chodźżeż tu, paróweczko.
Czemu chcesz, że to była prawdziwa walka?
No nie wiem, zwijam, zwijam, już mnie ręka boli, widzowie, naprawdę. Come on.
No chodźżeż, chodźżeż, rybko.
A ona ucieka, czy ona...
Ona jest taka silna, że może urwać żyłkę, bo jest za cienka żyłka. Albo może mi połamać wędkę.
Weź sobie latarkę.
Już mam włączoną. Tak jest ciemno, jak... No ja nie wyciągnę tej ryby. Już mnie paluchy bolą. Od trzymania tej wędki.
Musisz dać ksy, jak nie może.
Nie, no nie mogę dać ksy, ja tu walczę do końca. No chodźżeż, paruwo. No to jest niemożliwe, no tyle to zwijam.
Widzowie, ta jakaś...
No ja.
Nie, no jest, ja cię! Jest blisko. Jest coraz bliżej.
Wstawaj do góry!
Co to jest?
Co to być?
Okoń! Kilo 30, no, niezły bydlak.
39 centymetrów!
Nice.
To, że on wygląda tak samo jak ten mój.
Też takie.
Ależ to było niezłe, widzowie, ale właśnie ta gierka, jak już się ma lepszy sprzęt i łowi się jakieś karpiki czy jakieś inne tutaj, wiem, że nawet ryby jakieś morskie 20 kg ważą albo i więcej. Widziałem, że w Fishing Planet gościu złowił jakiegoś 120 kilo. No co to było? Nie wiem, co to była za ryba. No to było ciekawe, widzu. Nie powiem, że nie. Także dzięki za oglądanie i dajcie znać, czy są jakieś jeszcze inne fajne gierki, symulatory. Na pewno będziemy wszystko sprawdzać. Do zobaczyska i bajlandos!